42% Polaków przyznaje, iż zdarza im się wyrzucać żywność, a 35% robi to kilka razy w miesiącu. Najczęściej do śmieci trafiają pieczywo, owoce i wędliny. Tak wynika z badań przeprowadzonych pod koniec ubiegłego roku przez Federację Polskich Banków Żywności. W całym kraju powstają punkty, w których można zostawić jedzenie potrzebującym. We Włocławku funkcjonuje taki mini punkt przy ulicy Reja, a już w najbliższy piątek na mapie miasta pojawi się jadłodzielnia z prawdziwego zdarzenia.
Dużo jedzenia jest marnowane. Mam przykład swojego punktu, który mam na Reja 16-18. Tam jest taka półka i lodówka. Przedsiębiorcy niektórzy anonimowo przywożą, niektórzy dobrowolnie, ludzie też sami przynoszą. W nocy często budzę się, bo mieszkam nad tym punktem, to słyszę, jak ludzie hasła rzucają, bierz wszystko, szukają w śmietnikach, więc szczytna idea, warto ratować żywność. Będziemy starać się wszystkie produkty spożywcze, które mogą wylądować, jak to się mówi, na śmietniku. Chcemy te produkty przejmować i ludziom charytatywnie przekazywać je za darmo. Godziny będziemy jeszcze określać z uwagi na to, że chcemy zobaczyć, jak to będzie funkcjonowało, kiedy będą te godziny najbardziej takie korzystne. Będą to prace tylko wolontariusze, tu nikt nie pobiera pieniędzy, nikt nie zarabia. Po prostu staramy się oczywiście za pomocą darczyńców, którzy będą nas wspierać, tą szczytną inicjatywę, poszczycić się w mieście u nas.
Punkt przy ulicy Cyganka, którego otwarcie planowane jest na godzinę 12, będzie czynny od poniedziałku do piątku. Niepotrzebne jedzenie będzie mógł pozostawić każdy w specjalnie przystosowanych do tego lodówkach.